Każda szkoła przygotowuje swoją ofertę tak, aby przyciągnąć do siebie jak najwięcej uczniów. Organizowane są pikniki, festyny i dni otwarte. Zespół Szkół Rolniczo-Technicznych w Zwoleniu stawia na konkursy. Właśnie poznaliśmy laureatów konkursu matematyczno-logicznego, który dla szkół podstawowych z powiatu zwoleńskiego został zorganizowany po raz pierwszy.
Zadania nie były same w sobie takie proste. Zadania były na poziomie wyższym. Myślałem sam od początku, że będzie bardzo trudno, ale powoli, powoli dałem sobie radę.
Do konkursu zgłosiło się 12 szkół z powiatu zwoleńskiego, co dało około 160 uczniów. W finale było ich 17. Mózg warto ćwiczyć.
Logika to jest jeden z przedmiotów, który na przykład na studiach prawniczych, które skończyłam, właśnie jest zaliczany jako pierwszy. Logiczne myślenie potrzebne jest każdemu, matematyka jako królowa nauk również potrzebna każdemu, a promocja szkoły najbardziej potrzebna.
Ten pomysł, który zaproponowały nasze nauczycielki, wpisuje się akurat w ten okres popandemiczny, gdzie jeszcze nie możemy tak szeroko otworzyć drzwi dla naszej młodzieży.
Szkoła w Zwoleniu to technikum i szkoła branżowa pierwszego stopnia. Można tu się uczyć m.in. na kierunkach takich jak technik informatyk, ekonomista, spedytor czy na tradycyjnych kierunkach związanych z rolnictwem. Te ostatnie są dobrą opcją, gdy ktoś ma w perspektywie przejęcie gospodarstwa lub jego powiększenie.